Dramatyczne sceny rozegrały się na lubelskim dworcu kolejowym. Desperat trafił do szpitala psychiatrycznego. Sprawę wyjaśnia prokuratura. Piotr Kuśmierzak.
On krzyczał, że pozabija każdego, kto podejdzie.
23-latek miał w rękach 27-centymetrowy nóż kuchenny. Był niespokojny, zaczepiał ludzi. Nikt nie wiedział, co robić. Strach paraliżował wszystkich, ale nie było czasu na kalkulacje. Była taka myśl, że możesz stracić życie za chwilę.
No były nerwy, bałem się, nie ma tutaj co ukrywać. To jest sytuacja niecodzienna, to jest ogromne zagrożenie.
Kamil Włodarczyk zachował jednak zimną krew i rozpoczął negocjacje.
Przed głównym wejściem i wszystko rozgrywało się tutaj.
Wiem.
Dworzec był pełen ludzi, było około godziny 19.
Bardzo
Ludzie w strachu chowali się w kawiarniach i uciekali z poczekalni.
ile czasu
Panika, wszyscy tutaj przyszli.
Co bali się?
Tak, bali się. No ja też zestresowałam się.
Pan Kamil stanął twarzą w twarz z nożownikiem.
Sitata si.
Napastnik według świadków tłumaczył, że robi to dla swojej kobiety.
Przepraszam.
Rozmowa cały czas przebiegała spokojnie i prosiłem, żeby odłożył nóż, żeby nie robił głupot, żeby się uspokoił.
Weźcie.
I to wystarczyło, choć przez 10 minut rozmowy niejednej osobie w poczekalni mocniej zabiło serce, również pod koniec, gdy nożownik chciał popełnić samobójstwo.
Weźcie te. A, pracy.
W pewnym momencie yy, lewą ręką przyłożył sobie do gardła nóż.
Pracy.
Jeszcze yy, kobieta przy mnie stojąca nawet powiedziała, o Jezu, nie mogę na to patrzeć, ale po chwili opuścił rękę, zrobił krok do przodu, położył nóż na posadzce i w zasadzie się skończyło. Wszyscy odetchnęli.
Policja przyjechała na gotowe. Mężczyzna nie stawiał oporu przy zatrzymaniu.
Pokaż.
Znaleziono przy nim papiery potwierdzające to, że w przeszłości leczył się psychiatrycznie.
Пока, пока, powiedzieć.
Teraz przebywa w szpitalu psychiatrycznym.
Wasze.
To, co się wydaje, że jest tylko i wyłącznie e, zaburzeniem psychicznym, głębokim zaburzeniem psychicznym, niekoniecznie musi takie być.
Niewykluczone, że śledczy powołają biegłych, nie możemy też wykluczyć postawienia zarzutów, kierowania gróźb karalnych.
No,
Mogło być tak jak w przypadku zabójstwa mm, jakichkolwiek znanych osób, to znaczy chodzi o pewną spektakularność wydarzenia i on szukał takiego miejsca zatłoczonego, w którym mógłby zrobić wrażenie.
Deszcz, deszcz, to jest, a,
Sprawę bada policja i prokuratura, ale jedno jest pewne. Dzięki reakcji Kamila Włodarczyka nie doszło do tragedii, choć sam bohaterem się nie czuje.
Sien, sien,
Zrobiłem, co należało w tej sytuacji. No to była akcja, reakcja. Nic zaplanowanego. No cieszę się, że nikomu nic się nie stało.
a, właśnie,
Dla wydarzeń Piotr Kuśmierzak, Polsat News, Lublin.
właśnie, sien.
Odwołane loty, mecze Bundesligi i skoki narciarskie w.